To nie tylko żywność ma być restrykcyjnie ograniczony dostęp do niej, ale do szeregu usług i dóbr. Jednym z takich dóbr jest możliwość latania samolotem. Okazuje się, że raz na dwa lata półtora tysiąca kilometrów będzie można przelecieć, czyli przeciętna warszawska rodzina musi pożegnać się z wakacjami, z feriami raz na kilka lat, można powiedzieć w trybie olimpijskim. Jak jest letnia olimpiada, to można polecieć na urlop, jak jest zimowa olimpiada raz na cztery lata, również tak by to wyglądało. No ale spójrzmy, co na to sam Rafał Trzaskowski, który proponuje. Jak zwykle te elity, które proponują ograniczenia w korzystaniu z dóbr, proszę bardzo. Obieży świat Rafał Trzaskowski, dwadzieścia dziewięć podróży zagranicznych. No myślę, że do Argentyny nie poleciał, nie popłynął statkiem, nie przyjechał też części, można powiedzieć, lądowej rowerem ani pociągiem, tylko bezpośrednio tam poleciał. Również był w Stanach Zjednoczonych dwa razy, Francja, Wielka Brytania, Bruksela, to donosić na Polskę jeździł przede wszystkim, ale również Włochy. Tych delegacji jest bardzo dużo. I ja zadałem już w zeszłym tygodniu pytanie w trybie interwencji poselskiej, jak, na które z tych podróży Rafał Trzaskowski latał samolotem, bo z takiej czystej, praktycznej wiedzy wyglądałoby, że Rafał Trzaskowski w czasie swojej prezydentury przez cztery lata wylatał limity na sto pięćdziesiąt lat, jaki miałby zwykły człowiek, gdyby Rafał Trzaskowski miał wpływ na to. Pomijam oczywiście delegacje krajowe, bo zakładać można, że raczej poruszał się transportem kołowym lub szynowym, ale nie wykluczałbym, że tutaj też w niektóre z tych lokalizacji udawał się samolotem. Czekam na odpowiedź na te pytania, ale jak widać, Rafał Trzaskowski najchętniej by zabierał wszystkim możliwość normalnego, spokojnego życia, ale on oczywiście jako e, kochający podróże e, prezydent Warszawy e, z tego dobra nie potrafi rezygnować, a wręcz chyba jest najczęściej podróżującym prezydentem Warszawy w historii, a przez lata zastanawialiśmy się często w Solidarnej Polsce, w opozycji miejskiej, co on tam załatwia na, na tym całym świecie, jak tak lata ciągle. No okazuje się, że załatwiał plany ograniczenia konsumpcji mieszkańcom Warszawy.
No to już wiem.